Dzień dobry, szanowni państwo. Oczywiście od soboty troszeczkę będziemy zamknięci, ale to nie oznacza, że nie myślimy o tym, co będzie już po, po dziewiątego kwietnia. Myślę, że to życie kulturalne wróci na normalne tory. Też się ciekawie składa, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, dokładnie mniej więcej w tym okresie, został otworzony drugi zakład Wólczanki, który zatrudniał wtedy tysiąc trzysta dziewczyn. Dzisiaj Wólczanka nadal funkcjonuje i, i w tym D N A miasta ten przemysł odzieżowy nadal funkcjonuje. Zresztą badania pokazywały, że podczas pandemii, w tym pierwszym lockdownie i myślę, że teraz też, wiele osób wróciło ponownie do, do, do szycia czy do tworzenia rzeczy we własnym domu. Gdzieś tam wyciągali stare maszyny. My postaramy się to bardziej sprofesjonalizować, o tak mogę powiedzieć. Stąd nasza współpraca no też z mieszkanką, tak? Od, trochę z przerwą, ale, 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 ale ponownie Ostrowca. Też osoba, jak widać, bardzo młoda, albo relatywnie młoda, bardzo młoda, ale z bardzo dużym doświadczeniem, jeśli chodzi o, o projektowanie odzieży dla, no, w naszej ocenie chyba na jednych z największych marek, albo największej firmy nawet odzieżowej krajowej. Stąd myślę, że po pandemii, po tym lockdownie, czyli gdzieś po dziewiątego kwietnia, może troszeczkę później, zobaczymy, jak się to będzie potoczyć, jeśli nie będzie kolejnych przedłużeń, ruszamy z warsztatami projektowania odzieży, wielopłaszczyznowymi i też tu pani powie więcej, ja tylko powiem, że to będzie taki element, który na pewno będzie nas w województwie wyróżniał. Nie mam tutaj żadnej wątpliwości. Z drugiej strony pani jest laureatką Festiwalu of Fashion, a ja też obserwowałem go od środka. To jest jednak wydarzenie, które strasznie pobudza kreatywność ludzi i my modę kojarzymy tylko i wyłącznie z wybiegami, ale myślę, że to jest też rzecz naprawdę bardzo ciekawa i artystycznie, i rozwojowo. I też nie zamykamy się tutaj podczas tych warsztatów, że to są warsztaty dla dzieci, czy dla młodzieży, czy dla osób dorosłych, czy dla osób dojrzałych. Myślę, że dla ka- w każdym wieku takie warsztaty będą nam przydatne. A jesteśmy w takim miejscu, jakim jest Ostrowiecki Browar Kultury i mamy takie delikatne doświadczenie już z pokazu mody, ale myślę, że to, co się nam uda na warsztatach stworzyć, to, to być może, a nawet na pewno pokażemy to podczas jakiegoś wydarzenia właśnie tutaj na dziedzińcu. Myślę, że nasi uczestnicy zaprezentują to, co podczas tych warsztatów stworzą.
Ja chciałam się przywitać. Dzień dobry, przez maseczkę oczywiście się uśmiecham do wszystkich. Jest mi bardzo miło, że pan dyrektor chciał i, i mamy takie możliwości do tego, aby rozwijać kreatywność w naszym mieście. Zgadzam się oczywiście z wszystkimi słowami, które pan dyrektor tutaj powiedział. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić państwa na warsztaty. Będą to warsztaty projektowania odzieży, będą to warsztaty szycia. Będziemy się uczyli na tych warsztatach, jak skompletować kolekcję odzieżową. Będę pokazywała, jak wyglądała praca dla dużych firm odzieżowych, między innymi Mohito, Reserved, Reporter Young, Greenpoint Fashion. To jest moje doświadczenie. Oczywiście wyglądam relatywnie młoda, też się też tak czuję, ale moje doświadczenie jest naprawdę duże i na takich również warsztatach będę uczyła kreatywności. Będę uczyła obsługi maszyn, stębnówki, overlocka. Będziemy się uczyli robić wykroje, czyli tak zwaną konstrukcję, która jest potrzebna do tego, aby stworzyć właśnie takie ubranie. Myślę, że tutaj mamy wiele możliwości, bo mamy taką tutaj możliwość, że mamy salę, która jest wyposażona naprawdę w bardzo duże możliwości typu projektor. Będziemy rozmawiać sobie o stylistyce, w jaki sposób tak też mamy się ubierać, w jaki sposób dobierać kolory do, do naszych projektów. Także wiele, wiele, wiele informacji i mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli zacząć te warsztaty. Jeżeli chodzi o grupy wiekowe, tak jak pan dyrektor powiedział, myślę, że też się nie zamykamy. Jeżeli będziemy mieć młodszą grupę wiekową, to przygotujemy sobie taki, a nie inny tutaj zasób do, do nauki młodszych, młodszych osób, zarówno też starszych. Także zapraszam Państwa serdecznie, dziękuję za tę możliwość i uśmiecham się do Państwa przez maseczkę tak naprawdę. Pozdrawiam serdecznie.